Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy nie przejawiasz cech syndromu D D A D D D, dorosłego dziecka alkoholika i z rodziny dysfunkcyjnej? A to znaczy na przykład, że często zastanawiasz się, czy twoje zachowanie jest w ogóle zdrowe i adekwatne, a w dzieciństwie miałeś tendencję do podglądania tak zwanych normalnych domów. Przeczuwasz, że masz w sobie bardzo dużo stłamszonych uczuć, takich jak lęk, złość, wstyd czy smutek. Nie wiesz, co masz z tym zrobić i dodatkowo boisz się, że w pewnym momencie wyjdzie to z ciebie w najmniej kontrolowanych warunkach. Masz tendencję do przejmowania odpowiedzialności i kontroli za innych ludzi, a niekoniecznie za siebie, bo swoje sprawy potrafisz odraczać, prokrastynować, zatrzymywać się tuż przed metą i w ten sposób pozbawiać siebie sukcesu. Masz też tendencję do mylenia litości z miłością, stawiając na tą pierwszą i w ten sposób pozbawiając się realnych więzi i bliskości. Masz też w sobie dużo nagromadzonej żałoby po różnych stratach relacyjnych z przeszłości i również nie wiesz, jak się z tego uwolnić. Jeżeli to wszystko brzmi dla Ciebie jakoś znajomo, to być może potrzebujesz dowiedzieć się więcej o syndromie D D A D D D, a ja Cię w związku z tym zapraszam na mój bezpłatny webinar jedenastego grudnia o dziewiętnastej trzydzieści, który zatytułowałam Jak zrozumieć syndrom D D A D D D? Pierwsze kroki na ścieżce uwalniania się od przeszłości. Ja nazywam się Julia Kawalec, jestem psychologiem, psychoterapeutką i będę Twoją przewodniczką po tym syndromie i po tej całej wiedzy. Jeżeli to coś dla Ciebie, zapraszam Cię serdecznie.